Elo wszystkim. To jest film, w którym sobie przedstawimy Neona Innesa. Neon Innesa to jedna z najpopularniejszych rybek akwariowych. Muszą przynajmniej mieć ławicę 10 osobników. Akwarium 54 litry w zupełności wystarczy dla 10 osobników. Co jeszcze? Temperatura wody 21-28 stopni, coś koło tego. Dorastają do około 3-4 cm. Tarło trzeba zrobić w specjalnie przygotowanym zbiorniku, jak zwykle małe, nie musi być to duże akwarium. Musi być jakaś siatka albo coś, bo neonki to zjedzą ikrę albo coś. Neony nie są płodne jakoś mega. Jest może no, około 10 jaj, czy coś koło tego. Ja nigdy nie rozmnażałem ich. No, ale może w przyszłości będę ją rozmnażać. Nie można. Ja chciałem rozmnożyć neony, tylko że musiałem właśnie taki zbiornik przygotować. I też mi chciałem to zrobić akurat w końcu, no i nie można by było w ogóle tutaj mieć światła w akwarium przez 3 dni, ale to i tak by się pewnie nie udało, znając życie. No i to trzeba, bo ikra najlepiej tu w ogóle nie świecić światła, bo ikra może nawet to jakby zniknąć, albo nie wykleją się po prostu ryby, jeżeli będzie światło. I tarło, jak to no, też u danio czy itp. Rybek, odbywa się zwykle w godzinach porannych. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ chcemy dobić dzisiaj 50 subskrypcji. To jest taki cel. Ja bardzo bym chciał dobić 50 subów, a do końca roku nasz cel to 100 subskrypcji, a jak dobijemy 100 w tym miesiącu, to moim celem, jeżeli ten kanał będzie się tak mega rozwijać, 1000 subów, ale to się raczej do tego roku nie, w tym roku nie uda wbić. Także to tyle. Narka.